Minęło 10 minut, już jesteśmy po odprawie paszportowej i idziemy już po taksówkę. Torbę już mamy na miejscu, internet zamówiony, wszystko w ekspresowym tempie, także super. Byliśmy na śniadanku, byliśmy się też przejść spacerkiem. Dzieci zauważyły basen, no i niestety. Gdzie idziemy?
Na basen.
Czemu?
No bo chcieliśmy, no i bo jest bardzo gorąco.
No widzicie, dzieciom więcej nie trzeba, tylko zjeżdżalnie. Ogólnie powiem coś na temat hotelu. Spoko, tylko że śniadanie, powiem wam, że poniżej moich oczekiwań. Też nie ma się czego spodziewać, bo hotel też nie jest jakoś nie wiadomo jak drogi. Więc no też nie mam jakichś zbyt wielkich oczekiwań. Cieszę się, że dla dzieciaków jest dużo frajdy. Wystarczy popatrzeć, pozjeżdżają sobie tutaj. W sumie moje dzieci mogą spędzić tak cały dzień, także dla nas to jest też fajnie. To jest taki prawdziwy urlop wtedy, bo możemy sobie po prostu odpocząć, a dzieci się sobą zajmują. No ale nie przystajemy na tym, na pewno nie zostaniemy w hotelu. Idziemy sobie też zobaczyć dużo rzeczy. Tak jak mówię, pojedziemy do Marrakeszu, do Agadiru, też do centrum. No i popytamy też, co warto tutaj zwiedzić na miejscu. I na pewno też się z wami podzielimy. Idziemy się przejść przed hotelem tutaj na plażę. Byliśmy do południa, nie było nikogo, a teraz cała plaża zawalona. Wielbłądy grają w piłkę, więc wygląda to ciekawie. Idziemy sprawdzić.
Wracamy do hotelu, bo w tej drużynie, co grałem, tam zaprosili mnie do gry. W sumie później już zszedłem, bo szkoda było mi trochę Nikula, bo stał obok i patrzył, jak tata gra.
Nikodem!
I musimy iść, bo zaczęli się po prostu bić. <laughs> Nie wiem z jakich przyczyn. Ramadan pewnie, nie? Głodni, zdenerwowani jeden na drugiego i doszło do jakichś bijatek dziwnych. A my nie chcemy na to patrzeć. No, synuś mi tutaj jeszcze dręczy, żebym poszedł w bilarda zagrać, więc idziemy na małą partyjkę. Dobrze. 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 Chodź, kolego. Siedzi. No kolego, masz szansę ograć tatę. Dajesz. Tylko skup się. Gratulacje. No byliście świadkami, jak synuś mnie niestety ograł w bilarda. To nic, nic, nic więcej mi nie zostało, jak iść po prostu spać i liczyć na lepszy dzień jutro. No jesteśmy nareszcie już w drodze do Marrakeszu. Wyjechaliśmy niedawno z Agadiru. Planujemy dzisiaj zatrzymać się w Riadzie. To jest tradycyjny nocleg Marrakeszu. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało na miejscu, jak już będziemy, to wam pokażemy. Mam nadzieję, że będzie się nam wszystkim podobało. Też mamy zamiar wyjść sobie dzisiaj na miasto, zobaczyć coś, bo w sumie lokalizacja tego miejsca noclegu jest przy Starym Mieście, czyli w miejscu, gdzie można też dużo zobaczyć.
Droga super z Agadiru do Marrakeszu. Jak najbardziej na plus. Jedyny minus jaki jest, to ten, że nie ma się gdzie zatrzymać. Nawet nie ma toalety, żeby zrobić siku czy cokolwiek. No, z dzieciakami to jednak jest duży problem. Jedziemy, mamy 25 km do Marrakeszu. Zjechaliśmy już z autostrady. Super widoki też. Pierwsze 70 km mieliśmy pasmo takich czerwonych skał, gór. Bardzo ładnie, podobało mi się. Zresztą nam wszystkim. Później czerwony kolor zmienił się w taki kolor piaskowy. Też myślę 20 km, 30 i ciągle też takie góry takiego koloru, bardzo fajne. A później już takie bardziej krajobrazy pustynne były. A im bliżej Marrakeszu, tym więcej takich zielonych kolorów, to już bardziej takie uprawy. No także ruszamy dalej, widzimy się już na miejscu w Marrakeszu.
Idziemy do hotelu.
Zobaczymy, co nas czeka. Gdzie nas mama przyprowadziła? Zaraz się dowiemy. Kari, ciekawa jesteś?
There is the hotel.
Okej. <laughs> Weź rękoma dotknij tej ściany, pokażemy, jaka szerokość tutaj jest. Wejście do hotelu. No słuchajcie, hotel bardzo specyficzny. Nigdy nie miałem okazji być w takim hotelu, ale wygląda bardzo fajnie. Podoba mi się naprawdę. Tak po prostu inaczej. Na zdjęciach wygląda to wszystko takie duże. Tak naprawdę to jest wszystko takie małe. Ten basen może jest, nie wiem, 3 na 5 metrów. No kolega mi tutaj pomógł w sumie tutaj wszystko ogarnąć. Samochód już jest na dole. Idę zanieść jeszcze plecak i ruszamy tutaj w stronę miasta.
Pozdrawiam Polaków. Pozdrawiam Polaków.
<laughs> Dzięki.
Good.
So, thank you.
Shukran.
Bye. Miły gościu. Ogarnął wszystko w sumie.
5 euro za parking samochodu. Pytałem też w hotelu, bardzo bezpieczne miejsce, bo jest też ważne, samochód jest wynajęty, więc nie chciałbym ryzykować. No nic, wracam. Mam nadzieję, że Helenka już jest w lepszym humorze, bo było przed chwilą trochę ciężko. Ale myślę, że jak wyjdziemy tam w te uliczki wszystkie, to na pewno jej się spodoba. Zwariowany świat to jest naprawdę. Tak nas zaczepiają wszyscy po kolei, że aż dzieci płaczą. <laughs> Nie, ale naprawdę, tak kurde narzucają się. Jakiś bazarek tutaj. W sumie to można kupić dużo głupot, których nie warto kupować, bo to jest tylko wyrzucenie pieniędzy w błoto. Doszliśmy na plac Jama Alfina, jedno z popularniejszych miejsc w Marrakeszu. Słuchajcie, mam duży problem, chciałem kupić sok, ale biją się po prostu i to kosztuje 1 euro, który mnie przyjmie.
Is mango.
Thank you. Bye. Ale cyrki. Idziemy dalej. Idziemy coś zjeść, bo dzieci marudzą. Póki jest jeszcze widno z taką panoramą na cały plac. No my już po kolacji idziemy się przejść tutaj troszkę po placu. Zobaczcie, fajnie, kolorowo. Dużo świateł. Spacerujemy sobie tutaj w pobliżu tego całego placu. Zobaczcie na ten widok. Biedne konie. Jest ich tutaj kilkadziesiąt z bryczkami. W sumie prawie nikt nie korzysta. Te konie robią pod siebie. Śmierdzi niesamowicie. No tutaj też chyba ktoś tylko sobie przejeżdża sam. Bez pasażerów. Nie wiem, myślę, że takie coś nie jest nam potrzebne. No, w sumie to nie mieliśmy okazji dużo zobaczyć. Też dużo nie pokażemy. No dzieciaki narzekają, też nie chcemy ich stresować. Wracamy. Jutro myślę, że po śniadaniu wyjdziemy sobie za dnia. Będziemy lepiej widzieć wszystko. I też myślę, że będzie dla dzieci bezpieczniej. Będą się lepiej czuć.
Dzisiaj dziewczynki się wykąpały.
Powiem wam, że wieczorem jeszcze ładniej to wszystko wygląda, nie? Ten basenik. Skoczyłabyś tam? Co?
Tak.
Za te płacze? Wszystkie? Taka nagroda. Dobra, idziemy. Idziemy spać. Rano wstajemy na śniadanie i dzieci, idziemy się przejść w kilka dobrych miejsc. Dobrze? Musimy coś zobaczyć. No przyjechaliśmy do Marrakeszu, moja droga.
20:17.
To do jutra. Znajdujemy się właśnie niedaleko już pałacu El Badi. Zaraz zajrzymy do środka. A taka ciekawostka. Chcecie zobaczyć, gdzie zimują nasze polskie bociany? Właśnie tutaj. Mają pełno gniazd na pałacu. Też taka ciekawostka, też doczytałem to. Thank you. Nie wiem, czy widać, ale tam na samym czubku też jest bardzo duże gniazdo bociana. No teraz widać ten cały system nawadniający. W środku mamy zbiorniki, woda deszczowa. Tam mają takie porobione tamy. One są zamykane i otwierane. Woda później leci do tych tutaj czterech ogrodów. I tam są wyrzeźbione takie rowki do każdego drzewa. I tutaj widać, panowie mają zawsze łopaty. I mają za zadanie udrażniać te wszystkie kanaliki, żeby dochodziła woda do każdego drzewka. No jak już wszystkie drzewa są napojone, to myślę, że zamykają z powrotem dostęp wody i tak działał system nawadniający tutaj te ogrody. Taką jakby on ma też obrożę i na nogę założoną. Tak jakbyś psa do budy przyczepiła. Takimi grubymi łańcuchami. Zobacz, nie mogłeś się nawet ruszyć. Musiałeś tylko robić to, co ci powiedzą. Tak samo tutaj to jest obroża na szyję.
To oni tutaj w środku siedzieli?
Ogólnie nie można tutaj kamerować. Dopiero się teraz zorientowałem.
Tam chciałem też pokazać pokoje, w jakich tam przesiadywali oni. To możecie się domyślać. Tylko mury, mała powierzchnia i pewnie dużo niewolników.
Co to niewolnicy?
Osoby, które musiały wykonywać z przymusu jakieś czynności, które nie dostały za to żadnego wynagrodzenia, były przymuszani. Wyobraźcie sobie, że to wszystko, co teraz widzimy, kiedyś było w środku pustyni. Naokoło tego zamka nie było praktycznie nic, sam piasek. Jakaś rzeka przepływała, gdzie dostęp miały też dopływ tutaj statków. Nie wiem, jakie miały zadanie. O, sorry. Ty zobaczcie, tu żółwiki chodzą.
Gdzie?
Tam.
Nie widzę.
Tam, tam. Stań tu, gdzie ja. Widzisz?
Tak widzę. Ej no.
Dzieci tutaj zadowolone. Idziemy teraz do kolejnego pałacu. Bachia Pałac. Tak, tak, niedaleko jest. Zobaczymy. To zaraz się tam widzimy. Bardzo dużo kotów też jest wszędzie. Jak idziemy, to ich jest naprawdę dużo. Wchodzimy do środka. Thank you. Eli, gdzie ty jesteś?
Pałacu.
Fajny?
Chyba Albachia, nie?
Tak. Podoba ci się?
Patrzcie, jaki ładny słup.
Dzieci zainteresowane to najważniejsze. No. I co wcale nie jest takie stare, to jest chyba z 1850 któregoś roku, także...
Chodźmy tu.
No to jest naprawdę śliczne. Warto jak najbardziej przyjść tutaj z dzieciakami, nawet posiedzieć, troszeczkę pospacerować. Zadowolona, tak?
Bardzo ładny. Mama i tata.
No, także przyjeżdżając do Marrakeszu jak najbardziej polecamy te dwa pałace. Można przyjść, zobaczyć.
I sobie fajnie pooglądać i bardzo ładnie to.
No. No coś innego, wiadomo. Ale fajne, bardzo przyjazne dla oka. Zobaczyć coś takiego. Podoba mi się to, że to wszystko jest z takich bardzo małych części zdobione. I to ma wtedy swój taki urok. No i też na pewno ciężka praca.
Czy my byliśmy w muzeum Barbie?
Myślę, że wybraliśmy też bardzo fajną porę, bo poszliśmy od razu po śniadaniu. Byliśmy już na miejscu po godzinie 9, więc nie było tyle ludzi, a zobaczcie teraz, co się dzieje. Jak już wychodzimy, no już minęło 2 godziny, czy mamy koło 11, no już się robi taki natłok. Byłoby ciężko cokolwiek zobaczyć, zrobić jakieś zdjęcie w spokoju. Także wybraliśmy super porę. Wejście do jednego i drugiego to koszt 20 euro za całą rodzinę, 7 euro za dorosłego i za dzieciaka się płaci chyba 3 euro. Także jak najbardziej polecamy. Byliśmy jeszcze chwilę na targu. Kupiliśmy sobie soki świeże. Za 2 euro pół litra, świeżo robiony sok. Trochę to potrwało, ale naprawdę to jest chyba jedyna rzecz, którą się tutaj opłaca zrobić na szybko, bo wszystko inne po prostu jest tak chaotyczne. Ludzie cię tak namawiają, tak się narzucają, że no nie jest to nieznośne, naprawdę. Zresztą wiecie, co było po wczorajszym dniu z dziećmi tutaj. Wracamy do hotelu i zmieniamy miejsce noclegu. To już będzie bardziej pod dzieci, żeby miały trochę frajdy i wracamy jakąś...
I te 2 dni będziemy teraz tylko robić, co my chcemy.
No. I wracamy później do Agadiru, ale już inną drogą. Myślę, że gdzieś się tam po drodze jeszcze zatrzymamy.
Obyło się bez żadnej kontuzji, bo to jest najważniejsze. Powiem wam, na takich zjeżdżalniach to można szybko sobie coś uszkodzić. W sumie kiedyś tak się też stało. Pękniętą łękotkę miałem raz. Na zjeżdżalni się to stało. Także trzeba uważać. Wygięło mi kolano, ale tak jak mówię, dzisiaj wszystko było ok. Taka podpowiedź dla rodziców, jak będziecie mieć kiedyś okazję z dziećmi przyjechać do Marrakeszu, to polecałbym przyjechać do tego hotelu, bo naprawdę jest rewelacja dla dzieci. Super aquapark. I zapowiedzieć, jak będą grzeczne w Marrakeszu, wszystko pójdzie zgodnie z planem, to będą mieć taką nagrodę.